Jeśli chcesz czuć się pełna życia, zdrowa i być szczęśliwa, warto, abyś wkomponowała do swojego życia pewne nawyki. Te cudowne kobiece nawyki pomogą Ci również lepiej zorganizować swoje życie, dzięki czemu będziesz miała więcej czasu na robienie rzeczy, które kochasz i spędzanie go z bliskimi. Możesz je zapisać i wydrukować, możesz też zrobić takie karteczki samoprzylepne i umieścić je w całym domu, zwłaszcza na tym wstępnym etapie utrwalania danego nawyku. Oto te nawyki. Każdego dnia znajdź dla siebie około 30 minut. No, to takie minimum. Dowiedz się, jak na przykład wykonać masaż twarzy i wykonuj go na sobie. Mogą być to inne zabiegi kosmetyczne, które systematycznie sama dla siebie wykonujesz. Stwórz kalendarz samoopieki i codziennie go obserwuj, śledź, zapisuj to, co się pojawia ważnego. Dawaj sobie komplementy każdego dnia. Systematycznie spędzaj czas na łonie natury. Naucz się zarządzać sobą w czasie i sprawdź, co ci zajmuje większość czasu. Przejrzyj swoją garderobę i stwórz zestawy ubrań, aby zaoszczędzić czas przed wyjściem z domu. Zaplanuj swój wolny czas i relaks, ponieważ bez planowania wolnego czasu stracisz go, przecieknie ci między palcami i nie będziesz miała szansy na porządny relaks. Śpiewaj, kiedy tylko możesz, bez względu na swoje umiejętności. Pomaga to lepiej łączyć się z emocjami. Rozpocznij każdy poranek od właściwej intencji, od wdzięczności, od krótkiej medytacji. Spotykaj się regularnie z koleżankami, z innymi kobietami. Poznaj swoje rytmy okołodobowe, a następnie zaplanuj wszystko zgodnie z nimi. Planuj najtrudniejsze projekty i zadania, gdy twoja energia jest najwyższa, uwzględniając swój cykl menstruacyjny. Obserwuj swój poziom energii i zmęczenia. Naucz się mówić nie wszystkiemu, co ci się nie podoba lub sprawia, że czujesz się niekomfortowo. Naucz się ustalać priorytety i oddzielać najważniejsze rzeczy od mniej ważnych. Poświęć 1 godzinę tygodniowo na projekt, w którym utknęłaś. Wyznacz określoną porę i ilość czasu, kiedy będziesz sprawdzać wszystkie media społecznościowe i maile i rób to tylko w tym wyznaczonym czasie. Przy każdej okazji wyjdź na spacer na świeże powietrze. Poruszaj się, bądź aktywna fizyczna, gdy tylko twoje ciało o to poprosi.
Zanim cokolwiek zrobisz lub powiesz, zadaj sobie pytanie: dlaczego naprawdę tego potrzebuję? Zwróć uwagę na rzeczy, które odbierają ci energię. Nagradzaj się, rób sobie drobne upominki i rozpieszczaj się. Poznaj swój cykl menstruacyjny, zapewne go znasz, i zobacz, jak wpływa na twoje codzienne samopoczucie, bo to z kolei może być też podstawą do planowania danego dnia. Słuchaj więcej swojego ciała. Obserwuj jego reakcję na to, co się pojawia. Naucz się naprawdę słuchać swoich bliskich. To wzmocni twoje relacje. Wyjdź na randkę sama z sobą. Zacznij miłosny romans ze sobą. Zrelaksuj swój umysł przed snem. Zapisuj wszystkie pomysły, które przychodzą ci do głowy. Będziesz miała wtedy taką skarbnicę swoich pomysłów. Naucz się dzielić swoimi uczuciami w przyjazny sposób z innymi. Uporządkuj swoją garderobę na początku każdego sezonu. Zwracaj uwagę na to, w jaki sposób chodzisz i jaką postawę przyjmujesz przy różnych czynnościach. Codziennie patrz na coś pięknego. Ureguluj swoje nawyki dotyczące snu. Stwórz listę rzeczy, które musisz mieć w każdej podróży, krótkiej lub długiej. Zapisz to w swoim planerze, abyś za każdym razem nie musiała tracić na to czasu. Możesz jedynie tę listę aktualizować odpowiednio do każdej podróży. Przynajmniej raz w miesiącu zaplanuj jakieś wydarzenie kulturalne. Wystawę sztuki, muzeum, teatr, koncert. Cokolwiek jest dla ciebie tym kulturalnym wydarzeniem. Wybierz najmniej ruchliwy czas na zakupy, gdy nie ma ludzi albo jest ich wyjątkowo mało, po to, by zaoszczędzić czas i uniknąć czekania w kolejkach. Łącz się i komunikuj jak najczęściej ze swoją żeńską energią. Ustal kilka planów posiłków na tydzień, abyś nie musiała za każdym razem tego wymyślać. I w związku z tym utwórz listę zakupów z wyprzedzeniem specjalnie dla wcześniej zaplanowanych posiłków i dodawaj tylko te elementy, które są absolutnie potrzebne podczas zakupów. Zaprzyjaźnij się ze swoją intuicją.
Możesz delegować wszystkie projekty, czynności, których nie chcesz, nie potrafisz zrobić sama. Zawsze inwestuj 1/10 swojego dochodu na swój rozwój osobisty i edukację lub dowolną kwotę, na którą możesz sobie pozwolić. Zacznij pisać pamiętnik swoich zwycięstw i sukcesów i często do niego zaglądaj. Patrz częściej w oczy swoich bliskich i częściej ich przytulaj. Zrób też listę rzeczy, które kochasz w sobie i pamiętaj, aby regularnie ją aktualizować. No, to taka nasza propozycja. Które z tych nawyków jest Twoim udziałem? Które z nich już stosujesz? Można oczywiście dopisać własne. Tekst Ksenia i mam do Ciebie pytanie. Jakie są Twoje nawyki oprócz tu wymienionych? Czy możesz je opisać w komentarzu i podzielić się z innymi swoimi pomysłami? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawiam miłość w Tobie.